No to wariaciki, przystąpiłem do naprawy tej dźwigni zmiany biegów. Niestety się okazało, że tutaj nieźle było pospawane wcześniej. Także zacząłem to zdejmować. Czekaj, wyostrzę ci. Zacząłem zdejmować ten syf, który tutaj jest na dźwigni zmiany biegów. O, w tym miejscu. Ktoś po prostu zaspawał tą dźwignię, bo widocznie mu uciekała. Zaspawał tą dźwignię do wałka <laughs> w skrzyni. Więc dremelkiem zacząłem to rozwiercać, bo szlifierką niestety nie ma podejścia. A już Ci pokazuję, jak wygląda dźwignia zmiany biegów. Patrz. Patrz, jaka rzeźba. <laughs> Ja uwielbiam takie rzeczy, po prostu dramat. Ktoś miał tą dźwignię już wyjętą, bo skoro był remont, to był może wyjmowany silnik, miał go na stole. Miał go na stole, a i tak nie wymienił tej dźwigni, tylko zaspawał, bo łatwo było zaspawać. No. <laughs> Ale jaja, dobra. Jak to ogarnę, dam wam znać i jutro postaram się kupić dźwignię zmiany biegów nową, ładną. No i postaram się do jutra to zdjąć, no bo jakoś to trzeba zeszlifować do końca, zdjąć z wałka, żeby można było tą nową dźwignię jakoś zamontować. To będzie pierwsza rzecz, którą zrobimy w tym krosie i z nową dźwignią przynajmniej będzie bezpiecznie, nie urwie się dźwignia w trakcie jazdy. <laughs> Będziemy myśleć, co z tym zaworem, żeby to ładnie latało. To lecimy, mordeczki. No, ziomeczki, mordeczki, moje owieczki. Udało się ogarnąć ten pierdzielnik. Także udało mi się zdjąć tą starą dźwignię, która była przyspawana tutaj. Już ładnie wszystko wyszlifowałem tutaj naokoło, także można tylko założyć nową dźwignię, którą jutro kupię, skręcić i będzie sztos, mam nadzieję. Trochę tutaj zostało tego wieloklinu, żeby można było ją ustawić w odpowiedniej pozycji, ale ogólnie dramat, jeżeli o to chodzi. Patrzcie, to wszystko było po prostu na chama zaspawane do tego wałka, więc roboty było mega dużo, żeby to zdjąć ładnie, nie uszkadzając tego wałka. Tak jak teraz tutaj mało widać, bo jest ciemno, ale ogólnie tu jest taki wieloklin na tym wałku. Żeby ten wieloklin był sprawny, musi być sprawny, żeby można było ustawić w odpowiedniej pozycji dźwignię. No. Także użyłem takiego dremelka Dexterka z Leroy Merlin za 99 zł. Nawet daje radę. Specjalnie to kupiłem, żeby to zrobić, bo już dawno chciałem dremel kupić, zawsze to się przyda do jakichś tam plastików czy coś. Z taką końcówką na przykład, żeby coś przeciąć, jakieś takie rzeczy. Głównie tej końcówki użyłem właśnie do przecinania i wszelkiego rodzaju różnych kamyczków takich szlifierskich, jako tu jakieś takie pierdoły, to wszystko już jest nadszarpnięte, że tak powiem, czy tam jakiegoś papierka ściernego, ale przydatna rzecz, no zwłaszcza, że można sobie do tego czegoś dołączyć jeszcze taką jakby lance, czy jak to nazwać, przedłużenie takie, że nie trzeba tego narzędzia całego trzymać, tylko po prostu tu jest końcówka i dzięki temu można sobie coś tam grawerować, czy coś do tego komplet końcówek, to wszystko za 99 zł. Oczywiście te końcówki są gówniane, bo końcówki Dremela oryginalne 3 sztuki takich kamyczków kosztują 30 zł, także no sami wiecie, jakie to może być jakości. No ale przynajmniej ta dźwignia będzie już normalna. Jutro kupię dźwigienkę, kosztuje chyba 90 zł, z tego co pamiętam, jakaś tam aftermarketowa, nie chińska tym razem, bo nie chce mi się czekać, aż przyjdzie to z Chin. Byłaby i tak mała oszczędność, także jutro zakładam dźwignię i zajmiemy się silnikiem, a konkretniej zaworem wydechowym. Zobaczymy, co tam z nim. Siemano mordeczki, nastał kolejny piękny dzień, kiedy witam się z wami. Kupiłem takową dźwigienkę Sunline do dźwigni zmiany biegów. Zaraz to zamontujemy, zobaczymy, jak to lata. 99 zł taka dźwigienka kosztuje. W Chinach były po 70 zł, także nie ma sensu miesiąc czekać, żeby 20 zł zaoszczędzić. I kupiłem też uszczelniacze. Uszczelniacze, mam nadzieję, pasujące. Zrobimy te uszczelniacze, żeby było cacuszko. Olej jakiś tam mam, także może podpasuje, zobaczymy, najwyżej się dokupię, jeżeli nie będzie pasowało. A tymczasem zakładam dźwignię i zaraz zobaczycie, jak wygląda założona już. Mam nadzieję, że będzie pasowała. No ziomeczki, czas podsumowania odcinka. Zrobiłem tą dźwignię. Tak jak widać, dźwigienka za 9,9. Siedzi elegancko, zakręcona. Pierwsza jazda testowa zaliczona, nic się nie rusza. Myślę, że się prędko nie połamie. Bardzo fajny produkt, 99 zł. Przejechałem się tym bzykiem, podregulowałem trochę ten zawór wydechowy, także powerband teraz jest trochę niżej. Mimo że i tak jest odczuwalny, to powiem Wam, że to jest po prostu potwór, mały potworek, 30 koni, no tak 20-30 koni, nie wiadomo ile dokładnie, ale tak to popierdziela. I no z dupy dym, że tak bym się wyraził. 5 biegów chyba ma, z tego co zauważyłem. Gdzieś tam czytałem, że 6, ale to chyba nowsze modele. Na tych 5 biegach 80 km na godzinę można pojechać, ale jak to popierdziela po jakimś polu czy po torze, podjeżdżałem też pod górki, ja ważę 80 chyba 4 kilo i ta popierdółka 80 cm sześciennych wciągała mnie bez problemu na górki. Poskakać na tym można, polatać w zakrętach, no po prostu ogień. Ogień, naprawdę. Polecam to każdemu. Jakby ktoś chciał spróbować z crossami i chciałby jakiś tani, budżetowy sprzęcik, to taka Suzuka jest idealna, byleby była niezajechana. Ta jest trochę zajechana, przyznam, ale silnik, skrzynia są super zdrowe. I jeszcze jedna ciekawa rzecz, zauważyłem, że w zasadzie nie mam czasu zmieniać biegów ze sprzęgłem, więc walę do góry wszystkie biegi bez sprzęgła, do dołu jedynie redukuję ze sprzęgłem z międzygazem standardowo. Ale do góry po prostu te biegi są na tyle krótkie, Że jest tylko jedynka, dwójka, trójka, bzz, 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 na tej zasadzie. <laughs> Więc trzeba te biegi walić bez sprzęgła, ale one wchodzą po prostu jak w masełko, także jestem mega zadowolony. Nie zagrzał się po drodze, a przepierdzieliłem go solidnie. Wydaje mi się, że jeszcze się delikatnie dociera, jeszcze nie jest dotarty, bo ta moc tak jakby... No, pojeździłem trochę i wydawało mi się, że już się przyzwyczaiłem do mocy, a potem się okazało, że jak odkręciłem bardziej, to jeszcze tam było trochę tego zapasu. No nie wiem, takie moje odczucia. Umyję to, ogarnę, no i się zastanawiam, co z tym robić, bo naprawdę tak mi się to spodobało, że chyba na jakiś czas może to sobie zostawię, a może sprzedam, żeby zanim się połamie. No nie wiem, <laughs> zobaczymy. Zobaczymy. Też tanie części do tego są w miarę, no bo to jest popierdółka z lat 90. czy tam 2000. Do tego uszczelniacze na przykład zapłaciłem 33 zł za uszczelniacze do lag przednich. Zrobię te uszczelniacze przed sprzedażą albo dorzucę komuś, jeżeli będzie to na sprzedaż. No bo te lagi koniecznie trzeba wymienić w nich olej i uszczelniacze. No i ten hamulec trzeba zrobić, no bo jednak popierdzielać po polu 80 na godzinę z samym przednim hamulcem to tak trochę kiepsko. Ale dzięki temu, że ten motorek jest tak mały i tak lekki, to jest po prostu poezja na takie wąskie ścieżki gdzieś tam w jakieś pola, między z jednej strony las, z drugiej strony rów, czy tam rzeczka, no to jest bailando. Także jeżeli chcielibyście coś takiego sobie zakupić jako pierwszy motocykl do nauki, czy w ogóle pierwszy motocykl crossowy, to nawet jak macie 25 lat, to śmiało można kupować, popierdzielać sobie po torze czy po polu. Później sobie to załadujecie do bagażnika samochodu, jakiegoś minivana czy suwa, bez problemu się zmieści i wrócicie do domu. Naprawdę super sprawa, polecam. Także mordeczki, pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Dawajcie znać w komentarzach, jak Wam się podoba taka popierdziawka. I może ktoś z Was miał coś takiego, jakieś rady udzieli, czy coś w tym stylu. Trzymajcie się do następnego odcinka, pomyślimy, co będziemy z tym robić. Póki co Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Hej, cześć mordeczki.